No, przeciwnik po prostu dzisiaj zdecydowanie lepszy, jeśli chodzi o organizację gry, utrzymanie się przy piłce. Rzeczywiście my musieliśmy się ciężko napracować, żeby, żeby stworzyć jakąkolwiek sytuację. Tych sytuacji było jak na lekarstwo. Odpadliśmy z pucharów, trudno. Teraz patrzymy w przyszłość i, i, i liga jest najważniejsza. Musimy się otrząsnąć po takiej porażce. Tu nie ma tłumaczenia, no, wynik mówi sam za siebie. To tyle.
Przyczyny? Przyczyny główne? Obiektywnie?
Dużo strat, dużo strat, nie, nieutrzymanie się przy piłce, taka, taka nieodpowiedzialność yy, gdzieś przy, przy tych bramkach. No rzeczywiście ta, ta młodzież jest wybiegana i, i dobrze operuje piłką, dobrze presuje. Myśmy z tym elementem mieli problem. Myślę, że dobry materiał dla nas taki do przeanalizowania tego, tego dzisiejszego spotkania, bo jakby nie patrząc, to jest to przeciwnik, który y, będzie w lidze naszym y, rywalem.
Rywalem.
W związku z tym trzeba dobrze przeanalizować ten mecz, poprawić grę jak najszybciej. No i, i czekamy na, na ligę, na dobre wyniki.